Przyjazna administracja publiczna, przejrzyste procedury i gwarancja środków na budżet obywatelski.
Skarżysko to dobre miejsce do życia dla wszystkich pokoleń.
Ludzie w Skarżysku nie mają gdzie mieszkać. Całe rodziny nie mają dachu nad głową. Potrzebujemy mieszkań komunalnych i tanich mieszkań na wynajem. Dlatego będziemy wspierać budownictwo mieszkaniowe, aby młodzi ludzie osiedlali się tutaj w Skarżysku.
W Skarżysku są ludzie, którzy robią wyjątkowe rzeczy dla mieszkańców i miasta. Wykorzystamy energię mieszkańców na rzecz lokalnego rozwoju.
Drodzy mieszkańcy, Skarżysko może oferować dobre warunki do życia. Będzie miastem, z którego się nie ucieka. Zadbamy o dobrą przyszłość naszego miasta. Ty też możesz o tym decydować. Łączy nas Skarżysko. Nie obiecujemy, my działamy. szesnastego listopada zmienimy razem Skarżysko na plus.